Witam serdecznie na dzisiejszym zdrapingu za czterdzieści pięć złotych. Dziś mamy wielką czarną perłę, krzyżówkę za trójkę, Green Money, Super trzynaście, extra pensję, super bonus i Zodiaka. Także zdraping za czterdzieści pięć. Zapraszam na dzisiejszy odcinek. Super trzynaście, numer dwudziesty trzeci, pięćdziesiąt pięć, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dziewiętnaście, dwadzieścia sześć, czterdzieści i dwadzieścia cztery. Krzyżówka numer dwudziesty siódmy, P U Y W, A L H B, Z V T I E, O X F R N, No i tutaj dwa słowa, także kontrolne różne i przegrana. Green Money, numer trzydziesty ósmy. osiem, dziewiętnaście, dwadzieścia trzy, dwadzieścia siedem. siedem, dwadzieścia dwa, trzydzieści jeden, cztery, worek. dwanaście, jedenaście, dwadzieścia, dwadzieścia cztery, dwa. dwadzieścia osiem, dwadzieścia sześć, sześć, dwadzieścia dziewięć, trzynaście, a pod workiem, a pod workiem wpada piątka i kontrolne trzy razy A. Ekstra pensja numer siedemnaście. cztery, trzy, trzydzieści trzy, dwanaście. czternaście, osiem, dwadzieścia dziewięć, jeden, trzydzieści dwa. dwa, dwadzieścia jeden, trzydzieści cztery, trzynaście i ekstra pensja. No i zostały trzy zdrapki po dychu, to może wielka czarna perła. Numer siedemnasty. Narty, podkowa, bransoleta, kwiat, ananas, gwiazda, pierścionek, perfumy, róża, dolar, szpilki, słońce, muszka, cytryna, auto, biedronka, trofeum, kłódka, prezent i korona. A pod pierścionkiem wpada dycha razy dwa i pod dolarem wpada dycha razy raz, co w sumie daje trzy dyszki w wielkiej czarnej perle. I kontrolne trzy razy F.
Zodiak numer siódmy. Konik, planeta, kotwica, miś, flaming, U F O, sputnik, delfin, teleskop, żółw, syrena, parasol, ziemia, statek, jednorożec, portyk, krab, lira, kompas i chmura, także tutaj, tutaj pusto. I zostaje super bonus numer piąty. Korale, worek, garniec, banany, ananas, księżyc, portfel, dolar, zegarek, sejf, korona, gwiazda, pierścionek, arbuz, klucz, wiśnie, winogrono, monety, dzwonek i świnka. A pod dolarem wpada, a pod dolarem wpada dyszka. I kontrolne trzy razy Y. Podsumowując dzisiejszy zdraping za czterdzieści pięć, wpadło dziesięć złotych w super bonusie, wpadły trzy dyszki w wielkiej czarnej perle i w Green Moneyu wpadła piątka, także zdraping za czterdzieści pięć, wygrane też czterdzieści pięć. Dzięki piękne za oglądanie, zapraszam na jutrzejszą premierkę. Wszystkiego dobrego, na razie, cześć!